Witam. Dzisiaj taka luźna pogadanka na temat mojego kanału na YouTubie. Zdaję sobie sprawę, że mój kanał nie jest jakiś tam e, bardzo duży, a wręcz bym stwierdził taki e, mikroskopijny. Natomiast każdy kiedyś zaczynał od zera. Od kilku dni chodzi mi po głowie, czy nie zacząć kontentu motor, motoryzacyjnego, bardziej związanego z mechaniką pojazdową. Nie mam jakiegoś wykształcenia mechanicznego, jakoś tam wiedzę teoretyczną z zakresu mechaniki posiadam, natomiast wielu nowych rzeczy też się uczę podczas napraw. Nie jestem alfą i omegą, nie wiem wszystkiego, tak żeby było takie fajne doświadczenie nauki dla samego siebie, ale też podzielenie się te, tą wiedzą i tymi filmikami z napraw z wami. Mm, tak jak mówiłem, nie mam wykształcenia mechanicznego. Z mechaniką no trochę, trochę jakiejś tam wiedzy mam, bo mówię, no, no, naprawiałem i silnik w traktorze, i skrzynię biegów w traktorze, także tam teoretycznie coś tam się orientuję. Natomiast tak jak mówię, to jest moje hobby, lubię w wolnej chwili podłubać się, to sprawia mi przyjemność, także e, pomyślałem, że to by był fajny content, tym bardziej, że mam co nagrywać, bo nie dość, że tutaj cały czas coś tam takie jakieś, e, że tak powiem, kosmetyczne sprawy tutaj cały czas sobie ogarniam. W, w tym roku na zimę planuję profilaktycznie zajrzeć do przedniego zawieszenia oraz do tylnego wahacza. Natomiast jak widać, tutaj stoi pacjent Simson Enduro F pięćdziesiąt jeden już prawie złożony. Tutaj zostało podpiąć do końca elektronikę, odmalować zbiornik i tak naprawdę kosmetyka. Tutaj stoi Jawka Simson, tam jeszcze mam Jawy, mam Harta, Cinquecento, Tarpana, dwa Ursusy, także byłoby o czym nagrywać. Tylko dajcie znać, czy chcielibyście taki content. No i oczywiście, jeżeli by się znalazł jakiś sponsor i firma, która by chciała wejść we współpracę, wówczas mógłbym te wszystkie motorki, że tak powiem, szybciej zrealizować ich jakby naprawę, ich odbudowę. Natomiast jeżeli Nie znajdzie się, czego właśnie nie oczekuję, że się znajdzie, bo mam naprawdę mały, znikomy kanał. No to z racji tego, że wszystko jest drogie i budżet mi też na pewne rzeczy nie pozwala, także załóżmy te wszystkie naprawy będą rozłożone w dużo dłuższym czasie. Ale to wszystko ze względów finansowych, bo tam jakoś czas wolny wygospodaruję i, i coś tam po trochu można będzie robić. Natomiast mówię, na temat załóżmy tego Simsonka, no to w, po, w skrócie opowiem. Tutaj coś jest problem jeszcze z iskrą, muszę dojść co i jak. Na razie nie mam czasu, skupiam się na, na wyjeździe, bo jadę na wakacje na trzy tygodnie. Po powrocie zajmę się tym na spokojnie, ogarnę. Jeżeli nie, tu wleci zapłon elektroniczny, ten Ducati Energa, czy Energia jakoś tak. Jeszcze tutaj powinny być wsporniki, bo to jest wersja Enduro. Mam je w domu, wszystko będzie pomontowane. Tu praktycznie jest nowy silnik. Stare co zostało to skrzynia biegów, a resztę jest wszystko nowe. Jawka, odświeżyć kolor, takie tam jeszcze pewne szczegóły poprawić. I, a, kanapę zrobić, do tapicera zawieźć, obić i ten, poprawić tutaj owiewkę, bo na szybko składane, w Simsonie to samo. E, kosmetyka, elektronik, elektryka jest podpięta, pali, jeździ. No, tamten Simson był kupiony na części, ale jeżeli znajdzie się czas i pieniądze, to też może go zrobimy, bo mam tyle części do Simsona, że praktycznie drugi silnik to złożę bez problemu. Mam jeszcze Jawę dwieście pięćdziesiąt, Harta, W S-kę dwuramówkę, Tarpana, mam jeszcze Cinquecento, dwa Ursusy, także content by był. Tylko pytanie, czy jesteście zainteresowani czymś takim.